Hejka kochani, będę nagrywać y, takie filmiki o Toca Boca. I ogólnie to po prostu pokażę wam ten dom, który tutaj mam w Toca Boca. Więc to będzie w miarę krótki odcinek. To jest kuchnia. To jest kuchnia, tu jest taki salon. I coś oglądają. Tutaj mamy taką trochę małą siłownię. I tutaj mamy łazienkę. Idziemy na drugie piętro. Okej, tu jest łazienka. Y, tu jest pokój y, jej. No. Tu jest pokój rodziców. Y, to jest jego pokój i jej pokój. Jeszcze mamy trzecie piętro. I tutaj mamy pokój y, jej, jej i jego. A i tam, gdzie była jeszcze sypialnia rodziców, to jeszcze on tam też śpi. No i tutaj mamy jej, po, i tutaj jest jej połowa i tu jest jego połowa, a tu jest łazienka. Tutaj mamy basen i w windzie mam takie rzeczy. Tyle, bye!